Siemaneczko moi kochani, siemaneczko, pokażę wam, gdzie znaleźć Fortbyte'a z dzisiejszego dnia numer trzydzieści cztery. Lecimy na zgubne ziemię tutaj na widelec i nóż. Tam będziemy musieli lądować. I tutaj znajdziemy naszego Fortbyte'ika, widzicie, tu lądujemy na przykład na nożu, wbijamy do środka i w środku Fortbyte'ik i zaliczone. Cześć chłopaki. Jak widzicie, żniwa zrobione, zadanie zaliczone. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie subskrypcję. I jak zapewne widzieliście w poprzednim filmiku, mamy kod twórcy, tak, w końcu mamy kod twórcy, o który pytaliście. Także jeżeli chcecie wesprzeć zwykłego, szarego gracza, to zapraszam. Możecie wpisać, w-, wspierać mnie, będzie mi bardzo miło, bo jestem biedny i potrzebuję pieniędzy. No i co? Trzymajcie się, pozdrawiam was. Cześć, cześć!